Hej, cześć, siemanko, z tej strony Dropsik, to jest na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie na Minecraft Extra jeden czternaście. Dzisiaj z nami jest Natek.
Siema, siema, siema.
Tak, i Natek jest tutaj po to, żeby pomóc mi ten mój dom, o ten taki domek, zrobić na cudo y, architektury y, Minecraftowej, bo on bardzo ładnie buduje.
Mhm.
I Tatek, teraz, co, co ci potrzeba?
Słucham. Drewno, siekiera, wszystko. Zależy jaki chcesz mieć, drewniany, ceglany.
Dobra. Drewniany, bo to jest drewno, to taki jest ładny domki drewniane.
Dobra.
Czyli powiada...
Dobra, podniesiemy o jedną kratkę sufit do góry, ok?
Okej. Okay. To tak, ja ci dam, ja ci dam siekierę.
I drewno tutaj zobaczmy, czy ma.
Masz tutaj trzy siekiery, bo nie wiem ile tego drzewa potrzebujesz.
No. Dziękuję.
Ja, ja tutaj kilo, a czy tutaj ten dach troszeczkę podniosę, a ty pozbierasz troszeczkę drewna.
Wezmę sobie na zapas. Ja pójdę... No już ja tutaj idę.
Ty pozbieram ten. Ale mam nadzieję, że będzie mógł być taki, taki dach, czy, a czy ten taki sufit, czy nie.
Znaczy, zrobię to tak, żeby też był.
Okej. Dobra, i to jest najważniejsze, bo taki, bo taki ma być y, content kolorowy w moim domu. Ogólnie widzowie, napiszcie, jak wam dzień mija. Czy jak, jak wam dzień ogólnie mija, to wam powiem, który dzień, to jest czwartek, dwudziesty trzeci, a, a odcinek widzicie w piątek, w godzinie trzynastej trzydzieści. No i niektórzy z, z Lufi Cufi Pro są już na spotkaniu o tej godzinie, jak, jak wy oglądacie ten odcinek. To jest smutne.
Ja nie będę, jeszcze będę w Polsce. <laughs> Znaczy nie, jak to zabrzmiało, jeszcze będę w, w moim mieście.
A o której jedziesz do Luferka?
Ja jadę w sobotę i będę tam o dziesiątej.
A, w sobotę dopiero.
No.
A tu ogólnie będzie zna- ten z Jolo, nie? W hotelu. I z ich rodzicami.
No tak, będę z Wiolą. I z moimi też.
O, to fajnie.
To jest taki plus, że jak na przykład pójdę od Lufra, to chociaż będę mógł z nią tak gadać.
No. No. Dobra, teraz ci pomogę. Tam z tym drewnem. A, ty już jesteś tutaj.
Hmm?
A ty go będziesz pomniejszał mój dom? Czy jak?
Nie, tutaj będę robić takie ściany, tutaj będą takie wejścia. Tutaj na przykład możemy zrobić taki magazyn.
A. No.
Ja to przy... O, w sumie już teraz mam taki fajny projekt, ale to mi się...
Ty, tylko nie, mo nie można się wkopać w dół.
Dół pod żadnym pozorem.
Mhm. Bo tam, tam jest za mało terenu.
Dobrze. Dobra, spoko, ogarnij się.
Ale był lag. Serwer ma lagi. Dobra. Tu jest tak. Okej. Okay. Teraz... Czekaj, przesunąć tą skrzynkę, czy ona przeszkadza, czy nie?
Mm, no przesuń, bo tutaj będzie będą takie ścianki.
Dobra. To jest sobie założę zbroję.
Generalnie prawo ja, bo już ja mam swój własny styl budowania.
To, to dobrze.
To nie jest taki z internetu, tylko ja go sam sobie wymyśliłem. Plus jeden do bycia kreatywnym.
Bardzo dobrze. Dokładnie, trzeba być kreatywnym, a nie można od, od, odrzynać jeden w jeden od kogoś.
<laughs> Blaszka.
Od kogo zżyna?
Znaczy on generalnie buduje takim stylem z neta.
A. Nie wiem. Jakoś tak bardzo mnie to nie interesuje.
I to nie jest nic złego, ale no po prostu ma taki wielki dom i ja już ten dom widziałem na kilkuset serwerach polskich.
No. A.
Tylko na całe szczęście on tutaj dodaje swoje rzeczy, na przykład tam kobla dodał i to tak fajnie wygląda.
Aha.
W sensie zamiast tych drewnianych podpór.
No to z jednej strony dobrze.
Chwileczkę, tutaj blok kwarcu jeszcze.
Gdzie? A, tu. Dobra.
I jeszcze tutaj, tutaj będzie od tego się zacząć tutaj takie niebo. Tylko tutaj jeszcze.
Co? Czekaj, czekaj, o, odtąd?
Tak, właśnie jeszcze to musimy tak tutaj zniszczyć.
I teraz to całe będzie tak w niebie, tak?
Hmm? To znaczy tutaj będzie tak, tak, tutaj właśnie będzie to się zaczynać.
A.
Jeszcze jakieś wzorki tak tutaj fajne będą.
O kurde. No, na razie ja te, na razie ja tego nie widzę.
Tak?
Po prostu widzę tej balę. Ale to po prostu jestem osobą mniej, mniej kreatywną od ciebie, dlatego tak to jest.
Każdy jest kreatywny na swój sposób. Na przykład ty na przykład bardziej kreatywniej montujesz filmy.
Oj, nie, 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 nie.
Albo na przykład bardziej kreatywniej robisz pomysły na odcinek niż ja.
Ja. O.
Albo co kreatywniej buduję i to jest po prostu moja rzecz.
A.
Na przykład każdy jest kreatywny, na przykład Jolo ode mnie sto razy lepiej rysuje. I ona jest ode mnie kreatywna, a jak ja coś narysuję, to to będzie na przykład, sam nie wiem, rakieta, która wygląda jak wieżowiec.
No. A, to tak to.
O.
Czekaj, to trzeba to jeszcze wykopać, tak? Żeby tutaj balę wstawić, tak?
Mhm.
Tutaj.
Tak, jeszcze to tak środek, tutaj możemy zrobić takie niebo, a tutaj takie lampy też tutaj takie będą.
Dobra, czy to ci wykopię.
No i tutaj jeszcze w kogoś tutaj drewna.
Oj.
To jest fajne, że my żyjemy jeszcze w takich epokach, że niby to jest takie początki ekstry, że no wiesz, nikt nie ma jeszcze tutaj takich wielkich domów. Pamiętam jak był na przykład, jak gracz, jak byli już tacy pierwsi gracze, to na przykład oni już chodzili w diamentowych setach.
No.
A my byliśmy biedni wszyscy dookoła.
Znaczy, no, ja na razie nie planuję mieć diamentowego setu, tylko na razie tam po, narzędzie sobie zrobiłem podstawowe takie diamentowe, no bo na to się przyda.
Tak, na przykład jak pamiętam widzowie, to, to tak dwa dni już mają sety cztery trzy, a tak to my to kilofy tylko, no fortuna trzy, wydajność trzy, zamiast pięć i tak dalej.
No.
Czy nawet fortuna nie jest potrzebna, bo wtedy jak idziesz do kopalni, to wtedy wykopujesz dużo diamentów, nie? Jak idziesz z fortuną. Wystarczy wydajność, żeby po prostu szybko materiały zbierać na nie, nie?
No.
Na domki. Ja sobie muszę jakąś, tą, jakąś siekierę fajną zrobić, żeby już szybko kopała. Bo tak, to znaczy, żelazne łopaty bardzo, yy, znaczy siekiery bardzo wolno kopią. Dobra.
Przykład, ja teraz poszedłem tytułem coś, czego jeszcze nigdy w życiu nie robiłem.
No.
Znaczy, zrobiłem w życiu, ale to było za czasów kilka serwerów, to było tak dwa lata, nie, trzy lata temu. Bo teraz zacząłem enchantować wędkę na najwyższy poziom.
Wędkę?
Bo zdałem sobie sprawę, że jak będziesz, będziesz coś łowić, to, będą, to będziesz mieć fajne rzeczy. Na przykład mam teraz tutaj taki znacznik, nazwałem sobie psa i mam inne wędki.
No. Ja mam tylko wędkę przynęta dwa i niezniszczalność trzy.
Ja mam Morska Fortuna dwa, Niezniszczalność trzy, naprawa przynęta dwa.
O, masz mending.
No.
Dobra, mam troszeczkę drewna dla ciebie.
Okej.
Idę ci go zanieść. Dobra, dobra, dobra. O kurde. Proszę cię bardzo. Drewno.
Dziękuję bardzo. U, jak dużo strasznie.
Tak patrzę. Ten dom będzie nie, nie do poznania.
No, pewnie tak tego nie widzisz, bo to na chwilę obecną to wygląda no dziwnie.
No.
Strasznie. Bo tutaj wiem, co ludzie czasami myślą, ale to będzie ładnie wyglądać. Tutaj, tutaj po prostu będzie miejsce na skrzynki. Bo znając ciebie, ty bardzo lubisz kopać, więc specjalnie dla ciebie robię ci taki magazyn.
A.
A na przykład skrzynka, tak, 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 tak.
O kurde. A to jest bardzo podobne do twojego domku sta- na Story Extrze, nie?
Muszę po...
Taki miałeś magazyn chyba.
Mhm, bo to jest mój, to, to jest mój styl, ja tak właśnie buduję.
A.
Myślę sobie taki styl, no i tak tutaj jest teraz. Tutaj na przykład wykopiemy, tutaj damy, właśnie może być, możemy coś tutaj zrobić, chwila, tam jest woda przecież. E, woda, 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 o, no i pięknie. Wiesz, tutaj masz tylko tutaj to, czyli musisz iść bardziej tutaj do wody.
Nie, ja ja mam wodę.
A, a zróbmy takie nieskończone źródełko gdzieś.
Okej, a czy to po prostu wystarczy tylko jedną kratkę dalej, nie? Teraz tutaj, o. Tu i tu, nie? O, jest nie... Yy, o.
Już tutaj możemy tak tutaj porobić tutaj jedno, tutaj drugie. O nie, nie tutaj. Tutaj trzecie.
O kurde.
Tutaj czwarte. O, jeszcze tutaj.
Tutaj piąte i tutaj robimy, że to tutaj będzie tak, jeszcze tutaj dirt, dirt jest tutaj.
Dirt?
Dirt, uwierz mi. Wszystko jest pod kontrolą. Nie, nie, spokojnie, jeszcze nie jest, nie, nie, nie ześwirowałem, jeśli chodzi o budowanie. Jeszcze to nie jest ten piękny etap mojej architektury. Tak w ogóle, mam coś takiego ciekawego o architekturze, bo jako, jako człowiek, który chce zostać architektem, właśnie rodzice mnie zabier...
No. No, no.
jak my jesteśmy, jak my jesteśmy w Hiszpanii, to my zawsze idziemy do takiego, do takiego jakby muzeum, takiego architekta bardzo sławnego, Gaudi się nazywał.
Aha.
Jak ja już tutaj byłem trzy razy i zawsze mówię, że mi się tutaj strasznie nie podoba. A to jest po prostu taki architekt, który robi w bardzo specyficzny sposób.
O.
I to jest trochę śmieszne.
Aha. O kurde, <laughs> jak to wygląda fajnie.
O! No i patrz, tutaj zrobimy tak. Może tutaj tak zrobić, że niby nitką, żeby to tak nie rosło, żeby tak było tutaj nieregularne.
Mhm. No, no, no.
I patrz, na przykład z tyłu możemy tutaj problem zrobić, żeby tak tutaj też... O, kobel też ładnie wygląda, że tutaj może być zamszony. Nie wiem, byle jaki, nawet może być taki umyty, jak makapaka myje.
A to będzie jakieś wejście do góry, czy coś?
Znaczy, do góry jeśli chcesz, możemy ci tutaj zrobić wejście.
O kurde, jak to wygląda.
To, to zależy od ciebie, jeśli chcesz wejście, to zrobię wejście, jeśli nie chcesz wejścia...
Tylko to, że na, na kolejnym odcinku.
Mhm, spoko.
Bo na, to już jest... Najpierw, no najpierw tutaj dokończymy ten dół.
Mhm.
Kurde, to fajnie wygląda. O lol.
Patrz, tutaj tak.
O kurde. I tutaj te skrzynki, tak? Tutaj.
Mhm. To jest skrzynki też, panie.
O kurczę. Czekaj, to już... Zrobimy skrzyneczki. Starczyło mi tylko na jedną skrzynkę. Masz jeszcze drewno, czy...
Drewna mam, mam i to bardzo dużo, już tutaj ci daję. Masz.
Dobra, dzięki.
W sumie nie wiem, czy mi się jeszcze tutaj przyda drewno, raczej nie. I mam plan, żeby tutaj w środku było tak bardziej tutaj kolorowo, więc jeszcze muszę tutaj usunąć, tylko nie będzie. I tutaj będzie taka jedna część, że od tego będzie się tak zaczynać. I właśnie tam będzie tak dookoła. O, na przykład, mam plan, mam plan. Można tutaj dać na przykład jakieś minerały. Pozwolisz, że ja tutaj...
Minerały. A.
Ja pozwolę, że ja tutaj wezmę z skrzynek takie kolorowe rzeczy, które masz.
Spoko.
Ale nie dużo, nie dużo.
Spoko, no problem. Bier ile trzeba.
No, chyba, chyba tak może być.
O kurde.
Ej, co powiesz tak kolorowo?
O, ale abstrakcja fajna.
No, możesz mieć właśnie, jak będziesz patrzeć w niebo, na przykład, chyba jestem daltonistą, tak patrzysz w niebo? A, jednak nie jestem.
O kurde, jak to wygląda zarąbiście.
O, akurat będzie to, co ja chciałem zrobić, nice.
I ty zrobiłeś to w trzynaście minut. Ja bym się męczył w cały dzień na, tak, na taką budowlą.
No. Wystarczy, że szybko zrobisz projekt, szybko tutaj będziesz kładać, kłaść bloki.
A tutaj co będzie, Natek? Tutaj?
Gdzie, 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 gdzie?
Tu, bo tak jest.
Tutaj możemy zrobić jakąś dziurę i tutaj na przykład może coś tutaj być, na przykład chwila, więcej kobla, a nie mam tutaj jeszcze kobla. Tutaj mogą być na przykład, o już wiem co, wiem, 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 wiem co, jakie na zbroje. Tutaj możesz mieć swoje zbroje, tutaj możesz mieć item frame'y. Mapę możesz tutaj na przykład dać, mapa będzie tutaj ładnie też wyglądać.
Mm. O kurczę. Czy to przygotuję sojaki na zbroję? Czy to czy muszę przepalić troszeczkę?
No, a nitki nie dawaj, kiedy na przykład będzie, patrz, na przykład będzie tutaj dwa, kiedy będzie tutaj tylko przy dwóch, jeśli chcesz, a nie przy teraz tak wszystkich, bo trzy to już jest taki maksimum rośnięcia, że już
Mhm. Później już wygląda...
to po prostu jest taki plebs, który już nie może tak dłużej rosnąć.
Mhm, no okej. Okay. Zapamiętam. Czy ja gdzieś... O, mam stone'a, dobra. Zrobię te y, armor standy.
Masz wełnę? Chyba masz wełnę.
Yy, wątpię, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, co tam mam. Bo jak się, robi, jak się robi armor standy?
Armor standy? E, ja szybko zrobię, daj mi tylko tą slaby.
A ja się, no nie ma już stone slabu przecież.
O!
Jest, jest, jest takie coś, zobacz, to jest... Półpłytka jest taka.
A, trzeba przepalić jeszcze kamień. Trzeba, patrz, weźmy sobie tyle i patrz, trzeba jeszcze ten bruk przepalić. I weź, ty, weź tylko trzy, weź tylko tutaj trzy.
O. Okej.
O, patrz, oddam ci tutaj na szybko. I coś takiego, ja to wezmę.
A, tak to wygląda. Okej.
Tego zrobimy.
Czy masz tutaj patyki? Bo wiem, że to są potrzebne.
Hmm? I będzie idealnie trzy, możesz mieć tutaj takie różne zbroje. Albo jak chcesz, możesz tutaj na przykład dać obrazy, nie wiem. Coś, co możesz us... us... E, nie umiem tego mówić.
Uzupełnić miejsce.
Urozmaicić.
A, urozmaicić.
No.
Jakie trudne słowa ty używasz.
No tak, jeżeli ja mam wadę wymowy, <laughs> więc rozumiesz.
Mm.
Nie, ten, ten bardziej to jest dla mnie trochę takie trudne. O, no i mamy teraz to, jeszcze tutaj tylko tutaj sufit zrobić. A na chwilę obecną mamy już taki tutaj początek, tu jeszcze porozświetlajmy, żeby nie było.
O kurczę. Czekaj, tutaj muszę dać sobie jakieś y, craftingi.
Tutaj w podłodze, o.
No. Zabiorę sobie stąd te dwa akurat.
No i to bardzo żywo teraz wygląda, tak bardzo miło.
No.
I jak ty tak spojrzysz do góry, to masz taką fantazję. Tak kolorowo.
Czy potrzebuję jeszcze jednego stone bricka? Gdzieś to był w skrzynce stone brick.
Ej, mam plan, patrz, możemy tutaj zrobić coś takiego, że tutaj zamiast drewna będzie tutaj kobel, znaczy będzie taki początek z tego, to będzie taki, i tutaj będzie takie wejście, tutaj na przykład coś będzie. Tak. Spokojnie, Dropsik, ja mam plan, nie trzeba się mnie obawiać.
Mhm. Okej, no, no spokojnie.
Na spokojnie, jak na wojnie. Zrobimy tak. Cyk, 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 cyk.
O kurde.
Tutaj na przykład możesz dać sobie tutaj mapę. Albo nie wiem, kominek.
Dobra.
O, z tej strony możesz sobie kominek walnąć.
Chodź. Chodź Natek, pożegnamy się.
O, już? Dobra.
No, już, już, już.
No.
A, tu jesteś, dobra. Chodź tam na, na ten, ten, na ten tarasik.
No. Już tutaj masz początek taki bardzo fajny.
Dobra, więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Był dzisiaj ze mną Natek.
Siema, siema.
I tak, progiem łapeczek w górę to jest sto sześćdziesiąt łapeczek w górę. Jeżeli wbijecie...
sto sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden.
Dobra, sto sześćdziesiąt jeden łapeczek w górę i idziemy nagrywać kolejny odcinek z Natkiem, żeby skończyć ten dom. Pewnie zrobimy do góry, mamy troszeczkę miejsca tam na górze, więc...
Hmm?
Tak, więc pa pa!
Pa!